Rozpięli parasol ochronny nad chuliganami, nad nacjonalistami i co najbardziej haniebne, nad pedofilami. I to jest wstyd. Nie wiem, jak Joachim Brudziński może patrzeć w lustro. Ja znam policjantów. Sam byłem ministrem spraw wewnętrznych. Wiem, ilu tam jest odważnych ludzi. I czy myślicie, że oni nie zabraliby się ostro za pedofilów? Przecież sami mają dzieci. Trzeba im tylko pozwolić. Trzeba im dać robić swoją robotę. Słowa pana Kaczyńskiego o seksualizacji dzieci. Panie Kaczyński, nic pan nie rozumie. Nic. Nie wie pan, skąd naprawdę płynie zagrożenie dla polskich dzieci. Dlaczego ucieka pan od problemu pedofilii? Widać, że pan i pana rządy nie rozwiążą tego problemu. My musimy i zadbamy o bezpieczeństwo naszych dzieci i rozprawimy się z pobłażaniem i zmową milczenia. Jeżeli dziś władza kalkuluje, że oprawca, pedofil jest wpływowy, może pomóc w wyborach i dlatego trzeba zostawić go w spokoju, to okrywa hańbą nie tylko siebie i urząd, który sprawuje, ale też tych, którzy na nich głosują.
Odpowiadają, że to obecny rząd uruchomił rejestr sprawców przestępstw na tle seksualnym.
To nasz rząd wypowiedział wojnę pedofilom. Polskie dzieci są chronione przed kontaktem z osobami, które w przeszłości popełniały przestępstwa pedofilii i inne przestępstwa seksualne. Ponadto Ministerstwo Sprawiedliwości przygotowało kodeks karny zaostrzający kary za najcięższe przestępstwa seksualne, w tym pedofilię.
Bo jesteśmy w tej chwili atakowani w sposób wyjątkowo wręcz nieuczciwy i bezecny przez naszych przeciwników z powodu pewnego rodzaju wydarzeń, które rzeczywiście miały miejsce w Kościele. I my nigdy tego rodzaju zjawisk, nigdy patologii w żadnej dziedzinie, także i w sferze Kościoła nie tolerowaliśmy i nie będziemy tolerować. To my podjęliśmy walkę z pedofilią. Wprowadziliśmy rejestr pedofilów. A kto się przeciwstawiał? Kto krzyczał o wolności? Platforma Obywatelska.
My przygotowaliśmy zmiany w kodeksie karnym, gdzie te przestępstwa będą karane bardzo surowo, dużo surowiej niż obecnie. Bo dzisiaj bardzo często to jest tak, że to zapada nawet wyrok z zawieszeniem. Praktycznie żadna kara, jak to się mówi w zawiasach, czyli w ogóle. Otóż nie będzie zawiasów, będą surowe kary, być może nawet do trzydziestu lat więzienia. I to dla wszystkich, niezależnie od tego, skąd chcą, jakie funkcje społeczne pełnią. A szczególnie surowo karani będą ci, którym dzieci zostały powierzone, którzy mają pieczę nad dziećmi. I to dotyczy oczywiście także księży. Ale to dotyczy wszystkich, szanowni państwo, także znanych celebrytów.
Kapelan Franciszek Cybula przyznał się w filmie Tomasza Sekielskiego do molestowania dwunastoletniego chłopca. Pan wiedział o jego hańbańskich...
No, no wie pani, <laughs> pani żartuje. Ja, katolik, bym wiedział, bym na co, coś takiego pozwolił, nie ma mowy. Dlatego dla mnie to jest zaskoczenie. Moje pokolenie nie wyobraża sobie, by ksiądz mógł do czegoś takiego się posunąć.
Pan miał jakieś minimalne podejrzenie chociaż?
Nie. Gdybym miał, to bym wyjaśnił. O właśnie. Dobrze, że pani zapytała. Otóż problem polega na tym, że, my, że ludzie nas nie informują. Ja nawet podejrzewam, że niektórzy ludzie się pod takie płaszcze księża ukrywają. Bo wtedy jak no, pracują u prezydenta, to nikt nie będzie dochodził, nikt nie będzie jakoś pytał.
Przepraszam, to już drugi ksiądz z pana otoczenia, Henryka Jankowskiego, pan bronił.
Tak, dlatego że ja, ty, ja tych rzeczy nie widziałem. Ja, ja moje myślenie w ogóle nie, nie przewiduje takiego myślenia, żebym ja mógł myśleć, że ksiądz może się być w taki, w, tak postępować. Moje pokolenie naprawdę, uwierzcie, ze wsi pochodzę, proste wychowanie religijne i w związku z tym ksiądz to jest święta rzecz. Ja nawet w ogóle nie pomyślałbym. Natomiast w tych warunkach wielkiej prowokacji Kościół musi się zastanowić, co z tym. Natomiast źle, że ja się dowiedziałem, że mój, kap-, mój kapelan spowiednik no, był nie w porządku. No. Proszę bardzo. Chciałbym, by nauczyciele moi byli lepiej sprawdzani i by nie, nie zdarzały się takie przypadki. A jednocześnie apeluję do, do, do ludzi, do społeczeństwa. No dlaczego mi o tym nie powiedzieliście wcześniej? Dlaczego, dlaczego oni się ukryli pod mój parasol? No? Dlaczego ja teraz muszę odpowiadać za, nich, na ich, na, za ich złe zachowanie?
Czy po tym wszystkim zwątpi pan teraz też w Jankowskiego?
Znaczy, nie, proszę pana, dowody coraz bardziej mówią, że nie byli w porządku. Mnie, mnie to się nie mieści w głowie, no ale jednak to okazuje się, że jest prawdą. Dlatego jestem zaskoczony. Nie, nie podoba mi się to wszystko, że mam takie, miałem takich kiepskich spowiedników i nauczycieli wiary. No ale jeśli chodzi o wiarę, to byli dobrzy, byłem z nich zadowolony. Ale jeśli chodzi o wiarę, natomiast Ja nie mam takich cech, a więc <laughs> nie, nie, nie możecie mnie podejrzewać.